Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nasze kolejne adwentowe spotkanie. Wczoraj poznaliśmy ten moment mszy świętej, kiedy Pan Bóg mówi do nas w swoim słowie, liturgię słowa. A dziś chcemy poznać życie człowieka, który tym Bożym Słowem żył każdego dnia. Bardzo często czytał listy świętego Pawła, Ewangelię, ale najbardziej z Bożego Słowa ukochał psalmy. Psalmy to jedna z ksiąg Pisma Świętego. Znajdziemy tam aż 150 modlitw, które sam Pan Bóg podpowiada najpierw ludowi wybranemu, a dzisiaj każdemu z nas, całemu Kościołowi. Kościół bardzo często modli się psalmami. Mamy psalm po pierwszym czytaniu w trakcie mszy świętej. Psalmami każdego dnia modlą się również księża. Psalmy pełne są przeróżnych uczuć. Jest to czasami modlitwa radości, czasami modlitwa smutku, wielkiego żalu. I tak jak te psalmy, tak też wyglądało życie człowieka, którego chcemy poznać dzisiaj troszeczkę bliżej. Było to życie pełne modlitwy, a tym człowiekiem był Piotr Jerzy Frassati.
Ktoś zapukał kiedyś do drzwi naszego domu. Na progu stała kobieta. Na ręku trzymała bose dziecko. Dodo był wtedy mały. Szybko ściągnął swoje buty i podał kobiecie. A potem od razu zamknął drzwi, żeby ktoś nie nadszedł i nie sprzeciwił się. Innym razem przyszedł do nas biedak. Mówił, że jest głodny i że nie ma pracy. Ojciec kazał mu odejść, bo poczuł od niego alkohol. Dodo zaczął płakać. Mamo, jakiś pan przyszedł, a tatuś nie dał mu nic do jedzenia. Biegnij szybko za nim i przyprowadź go tu. Damy mu jeść. Zgodziła się mama.
Kiedy był już starszy, ze wszystkich wycieczek wracał bez grosza, bo albo zapłacił komuś za przejazd pociągiem, albo kupił mu jedzenie. Kiedyś pojechał do Niemiec. Miał ze sobą sporo pieniędzy, które tak rozdał biednym. Raz w miesiącu przychodził do klasztoru zaprzyjaźnionych sióstr. Pytał, ile wydały na biedne dzieci. I gdy usłyszał, płacił rachunki. W mieście regularnie odwiedzał bezdomnych. Przynosił im jedzenie i lekarstwa. Kiedyś wrócił do domu bez płaszcza, bo jakiś biedak mógłby bez niego zamarznąć z zimna.
Tak swojego brata wspominała siostra Luciana. Piotr Jerzy był chłopakiem o wielkim poczuciu humoru, radosnym. Koledzy bardzo lubili jego towarzystwo. Razem z nimi dzielił swoją wielką pasję – górskie wędrówki. Ale oprócz gór miał jeszcze jedną wielką miłość. Podobnie jak Joanna Beretta Molla, jak Carlo Acutis, jego miłością była Eucharystia. Bardzo często w niej uczestniczył, a jeszcze częściej trwał na adoracji Najświętszego Sakramentu. Zwłaszcza lubił przychodzić na adorację wieczorem o godzinie 22 i modlił się nieraz aż do 2 w nocy. Jest dla nas wielkim przykładem trwania przy Panu Jezusie. Posłuchajcie teraz, jak wyglądała jego modlitwa.
Pamiętam, w kościele trwała wtedy adoracja Najświętszego Sakramentu. Niedaleko mnie klęczał młody człowiek. Przyciągnął moją uwagę. Spoglądałem na niego nie jeden raz. Kto to jest? Zapytałem w końcu kolegę. To Frassati, syn senatora. Klęczał tak około godziny. Miał taki wyraz twarzy, że odwracałem oczy od Najświętszego Sakramentu i patrzyłem na niego. Innym razem widziałem go podczas mszy świętej, jak klęczał na posadzce między innymi. Ci, którzy szli do Komunii Świętej albo wracali po jej przyjęciu, potrącali go.
Nie zwracał na to uwagi. Tak był skupiony, że nie zauważył nawet, że wosk świecy stojącej tuż obok kapie na jego ubranie.
Piotr Jerzy Frassati pochodził z bardzo zamożnej rodziny. Jego ojciec był senatorem, wysoko postawionym urzędnikiem, ambasadorem Włoch w Niemczech. Wiązał wielkie nadzieje z przyszłością swojego syna. Jednak stało się coś niespodziewanego i bardzo tragicznego. Piotr Jerzy bardzo ciężko zachorował. Choć swoją chorobę najpierw traktował z wielkim poczuciem humoru i dystansem, to jednak zakończył swoje życie, mając zaledwie 20 kilka lat. Na jego pogrzebie zgromadziło się prawie całe jego rodzinne miasto, prawie cały Turyn. Jego ojciec w dniu pogrzebu wypowiedział bardzo znaczące słowa. Nigdy tak naprawdę nie znałem swojego syna. Piotr Jerzy to całe dobro, które wyświadczał ubogim, bezdomnym, bliskim i dalekim, robił w ukryciu, po cichu. Tej cichości uczył się z adoracji, z trwania przed Najświętszym Sakramentem. Jego dobroć była tak cicha i ukryta, jak obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I zadania na dzisiaj. Pytanie. Ile czasu Piotr Jerzy Frassati spędzał najczęściej na adoracji? Ile to było godzin? Uważnie wysłuchajcie, policzcie. I praca plastyczna. Dzisiaj chciałbym wam zaproponować, żebyście namalowali to miejsce, które Piotr wraz z przyjaciółmi lubił bardzo często odwiedzać. Bardzo często tam wędrował. I zadanie dodatkowe. Nagroda specjalna. Gdzie jestem? Gdzie znajduje się to wzniesienie, na które udało mi się wdrapać? To nagroda dodatkowa na dziś.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.